Cześć, nazywam się Auriel. W tym wideo odpowiem na pytanie, które od jakiegoś miesiąca, może 2 miesięcy do mnie przychodzi w trakcie konsultacji, które przeprowadzam. Mianowicie pytanie brzmi: Auriel, jak żyć w aktualnym świecie? Jak się w nim odnaleźć? Co robić? Kim być? Patrząc na to, jak dużo różnych rzeczy się tu wydarza. Osobiście staram się nie wchodzić w globalne kwestie, opowiadać o sprawach dotyczących całej Ziemi, a skupiam się na danych jednostkach, na danych istotach, dlatego że interesuje mnie rozwój tych istot. Mamy do dyspozycji wielu różnych jasnowidzów, którzy w fajny sposób interpretują wydarzenia na świecie, opisują, opowiadają to, dlaczego, w jaki sposób się te wszystkie różne rzeczy dzieją. Ja przynajmniej na razie aż tak głęboko nie mam potrzeby w to wnikać, więc teraz może tak w trochę inny sposób spróbuję nie bezpośrednio odpowiedzieć, a zasugerować inne spojrzenie na to, co się wydarza. Słyszę od Was, jak wiele złego różne rządy różnych krajów wyrządzają nam, wprowadzają jakieś tam obostrzenia i różne tam kwestie. Mimo wszystko na nikogo i na nic nie patrzę jakkolwiek negatywnie obciążająco. Słuchajcie, naprawdę na świecie, pomijając ludzi mniej bądź bardziej wpływowych, zwrócić uwagę możemy na inne istoty, które często są zdecydowanie bardziej świadome, dysponują zdecydowanie większymi zasobami, narzędziami, możliwościami, aniżeli my ludzie na to, aby jakkolwiek negatywnie wpłynąć na nas jako osoby, że no słuchajcie, uwzględniając to, gdyby cokolwiek miało wydarzyć się tragicznego, już by to miało miejsce. Oczywiście też nie mówię tego, aby uspokoić, wyciszyć nas jakkolwiek, ponieważ niekiedy droga ducha a materii może delikatnie się różnić, ponieważ wchodzi w tutaj aspekt czasu, tak? I niekiedy pewne wydarzenia dzieją się po to, aby zrealizować pewne zadania, które mają finalnie doprowadzić do czegoś pozytywnego, dobrego. Natomiast przekładając to na wykonanie w materii, może rozciągać, odwlekać się to w czasie, co może na pierwszy rzut oka być mylne, złudne czy niewłaściwie interpretowane. Dlatego też jednoznacznie i konkretnie nie omawiam, opisuję, nie przedstawiam chociażby swojego zdania na dane tam aspekty. Tak? Ostatnio prowadziłem kilka trudnych rozmów z osobami, które mocno utkwione są w tam aspektach politycznych, tak? No i moim zadaniem miało być to, aby poprzeć czy też potępić działania naszych rządów, tego co robią albo nie robią. No i ja, mimo że mogę tam się zorientować, dlaczego tak się dzieje, a nie inaczej, tego nie robię, to nie jest moim celem, moim założeniem, przynajmniej na teraz, a bardziej wolę skupiać się na tym, że jeśli chcemy rozumieć, interpretować, wspierać cokolwiek, to skupmy się na sobie, a to przyniesie najbardziej pożądane rezultaty dla nas samych, a jeśli dla nas samych, to również dla reszty, więc patrząc na aspekty globalne, tak, skupmy się naprawdę na sobie, pracujmy ze sobą, a to będzie miało dużo większe przełożenie na świat, aniżeli mielibyśmy teraz analizować, dlaczego dany rząd zrobił to, a nie tamto, a dlaczego wydarza się to, a nie tamto, tu nas grożą, tam nas zastraszają, czy to jest wsparciem, czy to jest jakaś kontrola, czy to są jakieś tam teorie spiskowe, czy tak wygląda droga ducha. Naprawdę, przynajmniej aktualnie, przynajmniej na razie staram się odpowiedź kierować na te odpowiedzi globalne, kierować na rozwój własnej istoty, co, uwierzcie mi, przyczyni się najbardziej do rozwoju.
Nie chciałbym, abyśmy odbierali to jakkolwiek negatywnie, czy abyście to interpretowali, że chcę nie wiem, zataić coś złego, co się ma wydarzyć, albo coś dobrego, na co czekamy, czyli zinterpretować negatywnie czy pozytywnie aktualne tam działania rządów na różnych tam płaszczyznach. Nie o to chodzi. Naprawdę, skupmy się na sobie. Jeśli podobają nam się, Wam się aktualne rządy, działania, wspierajcie je, daszcie je obfitością, uznaniem, miłością, szacunkiem. Jeśli jest wręcz przeciwnie, a bardzo się nie zgadzacie z tym, mimo wszystko sugeruję naprawdę skupić się na sobie, wyzbyciu się z siebie wszelkich tych negatywnych, obciążających emocji i skupienie bardziej pozytywnie, przychylnie na to, co się aktualnie dzieje. Niezależnie, czy to Wam się podoba, czy też nie. Bardzo modny aktualnie temat COVID-a, szczepionek i wszelkich kwestii z tym związanych również zostawiam samemu sobie. Niech się dzieje, co ma się dziać. Każdy ma swoje zdanie na ten temat. Niech takie pozostanie. W kontekście sugestii mogę tylko powiedzieć bądź zasugerować inny punkt widzenia tego wszystkiego. Mianowicie, słuchajcie, jeśli to wszystko miałoby przyczynić się do tego, aby nas zniewolić, <laughs> zniszczyć, czy cokolwiek niefajnego z nami poczynić, to już by dawno według mnie zostało dokonane. Tak? Na to, co się dzieje na świecie, mają wpływ osoby, rządy, które posiadają wielką władzę, ale pamiętajcie, że za tymi osobami stoją inne istoty, a za nimi jeszcze inne, na zupełnie innym poziomie, tak? Więc jeśli to wszystko w jakiś sposób współgra ze sobą, musi to mieć, słuchajcie, jakiś sens. To, że teraz możemy się z tym zgadzać czy nie zgadzać, jest istotne, ale nie na tyle, aby jakkolwiek negatywnie do tego podchodzić. I naprawdę, jeśli chcemy, chcecie naprawiać świat, <laughs> rządy i sposoby. Zacznijmy od siebie, a to w dużym stopniu i stosunkowo szybko przełoży się na rządzących i na dobro całego świata, całej Ziemi i całego wszechświata i wszystkich istot, jakie w tym uczestniczą. Być może wartość nadziei będzie jakkolwiek pomocna w interpretacji tych wszelkich aspektów na arenie globalnej. Słuchajcie, miejcie nadzieję. Możecie nie wierzyć, nie mieć wiary, nie widzieć w tym najmniejszego sensu. Okej, ale pozostańcie przy chociażby nadziei. Miejcie nadzieję w coś większego, wyższego niż my sami, niż nasz rząd, nasz kraj, czy też inne kraje, które są większe, bardziej wpływowe, nie wiem, lepsze, gorsze, tam, jak to sobie nazwiecie. Miejcie nadzieję, że to wszystko ma głębszy, większy sens i nie jesteśmy zdani sami na siebie. Być może taki punkt widzenia, taki pogląd na sprawy jakkolwiek pozytywniej wpłynie na Wasze interpretacje w tym zakresie. Tak więc jeśli nadal macie chęć kierować do mnie jakiekolwiek zapytania w aspekcie globalnym, będę sugerował, aby odnieść się do tego wideo. Natomiast jeśli już macie chęć i potrzebę kontaktu ze mną, wrzućcie pytania, zadania, które stricte dotyczą waszych istot, was samych, waszych przestrzeni, a tam z miłą chęcią podzielę się wiedzą, jaką pozyskam, nabędę w trakcie przekazów, więc to pomoże mi, jak również Wam, a to przełoży się na dobro wszystkich. Więc w kontekście globalnym każda nasza taka pojedyncza intencja wzbogaci ogół, dzięki czemu cały ogół będzie lepszy, a jeśli tak będzie, no to każdemu będzie lepiej. Tego się trzymajmy. Będzie dobrze, moi drodzy. <laughs> Schodząc natomiast z płaszczyzny globalnej, często kierujecie do mnie pytania związane z osobami, które w jakimś większym stopniu są władcze na arenie kraju, czy na arenie międzynarodowej, światowej. Tam też nie do końca mam chęć i potrzebę, aby to analizować dla każdego indywidualnie, bo nie mam większych potrzeb, aby analizować to dla samego siebie, ponieważ wracając do początku, wolę ten czas, tą energię poświęcić na samego siebie, bądź na Was samych, co daje mi dużo większą frajdę i przyczynia się w dużo lepszy sposób. Żadne teorie spiskowe nie bardzo mnie interesują, nie chcę w to wnikać, <laughs> nie mam takiej potrzeby. Rozumiem stanowisko każdej osoby, każdej istoty, która w tym uczestniczy. Każdy ma prawo rozwijać się w swoim tempie, na swój sposób. Mimo wszystko myślę, że wiecie, dokąd każda z istot zmierza. Tu tylko kwestia czasu w naszej materii jest istotna. Czy to zrealizujemy w dzień, czy w rok, czy tam poprzez 1000 lat. Jest istotne, ale w kontekście ogółu trochę inaczej to wygląda. Dlatego znów warto skupić się na życiu nas samych. Każdy z nas ma jeszcze jakiś tam okres czasu w tym ciele, w tym czasie, w tym miejscu do przeżycia, doświadczania. Mnie będzie interesowało, co to zawiera, jak to wygląda, czemu i w jaki sposób może się przysłużyć, jak nas rozwijać. Więc tutaj jestem otwarty na jakiekolwiek współpracę w zakresach, w których się poruszam. Dzięki serdeczne za wysłuchanie mojej opinii na ten temat. Pozdrawiam Was, do usłyszenia. Hej!